Cześć, witam Was wszystkich na kanale Chemia bez wkuwania na pamięć, czyli Miseczka Wiedzy Chemicznej. Ja mam na imię Agnieszka, a temat dzisiejszej lekcji to roztwarzanie metali w kwasach, część trzecia, reakcje metali z H2SO4. Czy ten sam kwas może wykazywać różne właściwości w zależności od stężenia? O tym dowiecie się już za moment. A już teraz zdradzę Wam, że w następnym odcinku rozpracujemy reakcję metali z kwasem azotowym 5. No to startujemy. H2SO4, czyli kwas siarkowy 6, jest kwasem tlenowym mocnym. Kwasy mocniejsze od H2SO4 nazywane są superkwasami. Stężony kwas siarkowy 6 posiada silne właściwości utleniające. H2SO4 jako kwas dwuprotonowy zawiera dwa atomy wodoru w swojej cząsteczce, w związku z tym ulega on dwustopniowej dysocjacji, czyli rozpadowi na jony pod wpływem wody. W pierwszym etapie dysocjacji powstaje kation wodorowy i anion wodorosiarczanowy 6. W praktyce kation wodorowy zostaje natychmiast otoczony przez cząsteczki wody, a H2O i H+ tworzą razem taki twór H3O+, zwany jonem hydroniowym, dlatego pokazuję Wam zapis dysocjacji w dwóch wersjach. Moi drodzy, oba warianty są poprawne. Po prostu opcja z powstającym H3O+ jest bliższa rzeczywistej sytuacji, jaka dzieje się w probówce w danym momencie. Sami zdecydujecie, który wariant do Was bardziej przemawia. Stała dysocjacji Ka dla pierwszego etapu dysocjacji H2SO4 wynosi około 1000. W drugim etapie kationy wodorowe i aniony wodorosiarczanowe 6 ulegają dalszej dysocjacji, w wyniku której powstają kolejne kationy wodorowe oraz aniony siarczanowe 6. Oczywiście ta sama sytuacja dzieje się, jeżeli proces dysocjacji zapisujemy w wersji z powstającymi jonami hydroniowymi H3O+. Tutaj też powstają aniony siarczanowe 6, tylko zamiast kationów wodorowych zapisujemy jony hydroniowe H3O+. Dlatego w tym przypadku po lewej stronie równania dopisujemy H2O, żeby pokazać, że woda otaczająca kationy wodorowe powoduje powstawanie właśnie H3O z plusem. Jeżeli dla niektórych z Was wersja z jonem hydroniowym jest zupełnie nową informacją i musicie to chwilę przetrawić, proponuję włączyć pauzę i zatrzymać na moment tę lekcję. Ja kontynuuję dalej, żeby szanować Wasz czas i niepotrzebnie nie wydłużać tej lekcji. Patrząc na zapisane równanie reakcji, widzimy, że skraca nam się jeden kation wodorowy po lewej i po prawej stronie równania. W związku z czym zapis równania możemy uprościć. Oczywiście analogiczna sytuacja dzieje się w przypadku jonów hydroniowych.
Teraz jasno i wyraźnie widać, że w drugim etapie dysocjacji kwasu siarkowego 6 powstający w pierwszym etapie anion wodorosiarczanowy 6 pozbywa się wodoru i dysocjuje na kation wodorowy i anion siarczanowy 6. Rzecz jasna, analogiczna sytuacja dzieje się, jeśli zapiszemy ten drugi etap w wersji z jonem hydroniowym. Stała dysocjacji Ka drugiego etapu jest bardzo niska w porównaniu z pierwszym. Różni się aż o 7 rzędów wielkości. Było 1000, a jest 1/100. I to jest powód, dlaczego pierwszy etap dysocjacji mocnego H2SO4 zapisujemy ze strzałką w jedną stronę, a drugi etap ze strzałkami już w obie strony. Moi drodzy, sam fakt, że druga stała dysocjacji Ka ma wartość niższą niż pierwsza, nie jest niczym specyficznym dla tego kwasu. Skoczmy na sekundę do innego przykładu, żeby było Wam łatwiej to sobie wyobrazić i zrozumieć. H3PO4 jest słabym trójprotonowym kwasem. Skoro jest trójprotonowy, czyli w swojej cząsteczce zawiera 3 atomy wodoru. Zatem ulega on trzystopniowej dysocjacji. W każdym etapie odrywa się kolejny wodór. Dla każdego z etapów dysocjacji można zapisać stałą dysocjację i określić jej wartość liczbową. Czy widzicie, jak duże różnice są w wartościach tych stałych? Dlaczego? Bo żeby powstał w drugim etapie jon HPO4 2-, to musi najpierw w pierwszym etapie powstać jon H2PO4-. Żeby powstał w trzecim etapie jon PO4 3-, musi najpierw powstać w drugim etapie jon HPO4 2-. To jest jak pociąg czy tramwaj. Utworzenie kolejnego anionu, który za każdym razem ma o jeden wodór mniej, wiąże się z tym, że najpierw musiał powstać wcześniejszy anion. Dlatego bez względu na związek chemiczny, jeśli mamy do czynienia z wieloetapową dysocjacją, to zawsze, podkreślam zawsze, stała dysocjacji pierwszego etapu będzie miała największą wartość, a każda kolejna stała będzie mniejsza i mniejsza. Zatem w przypadku naszego kwasu siarkowego 6, druga znacznie mniejsza stała dysocjacji nie jest niczym nadzwyczajnym czy zaskakującym dla tego kwasu. Natomiast ta pierwsza wysoka Ka świadczy o tym, że kwas jest mocny. Pamiętajcie proszę, że konkretnych wartości stałych dysocjacji nie uczymy się na pamięć, bo od tego są specjalne tablice, żeby to sprawdzić. Ja prezentuję te wartości, żeby Wam ułatwić zrozumienie całego procesu. Zresztą na tym kanale nie wkuwamy na pamięć, żeby coś umieć na klasówkę na jutro.
Tu zdobywamy wiedzę przez zrozumienie zagadnienia, a wtedy i pamiętamy znacznie dłużej i łatwiej nam ogarnąć kolejne tematy. No dobra, jedziemy dalej. Skoro temat dzisiejszej lekcji dotyczy reakcji metali z H2SO4, przypominam z poprzedniej lekcji, że metale przed wodorem, te z ujemnym potencjałem, to metale nieszlachetne, aktywne, a te za wodorem z dodatnim potencjałem to metale szlachetne, nieaktywne. Z poprzednich lekcji wiemy, że wzrost szlachetności to spadek aktywności i odwrotnie. Wzrost aktywności to spadek szlachetności danego metalu. Dzisiejsze reakcje roztwarzania metali w kwasach są reakcjami redoks, czyli pojawiają się procesy utleniania i redukcji. Jako że temat reakcji redoks jest rozległy i ważny, będzie on przedstawiony jako całkiem osobna lekcja wkrótce. Jeśli chcesz zrozumieć istotę tych reakcji, umieć prawidłowo uzgadniać współczynniki, łatwo wskazywać proces utleniania, redukcji oraz bez problemu określić utleniacz i reduktor w danej reakcji, to zapraszam Cię do subskrypcji tego kanału, wtedy na pewno nie przegapisz tego tematu. Reakcje redoks zostaną przedstawione w wersji szkolnej oraz w wersji studenckiej, żeby Was po maturze nikt na uniwerku nie zaskoczył. A dziś sygnalizuję Wam tylko, że wszystkie przedstawione reakcje będą reakcjami redoks. No to skupmy się teraz na reakcjach z naszego dzisiejszego tematu. Wrzucamy kawałek wstążki magnezowej do rozcieńczonego kwasu siarkowego 6. Ostatni rzut oka na szereg elektrochemiczny, żeby się jakoś odnaleźć, żeby wstępnie zorientować się, czego możemy oczekiwać po takiej reakcji. Magnez leży przed wodorem, ma ujemny potencjał, zatem jest metalem nieszlachetnym aktywnym. Po wrzuceniu magnezu do rozcieńczonego H2SO4 zachodzi reakcja redoks. Metaliczny magnez roztwarza się i tworzy sól siarczan 6 magnezu oraz w tej reakcji wydziela się wodór. Magnez jako pierwiastek bardziej aktywny od wodoru wypiera go z H2SO4 i sam zajmuje jego miejsce. Tym sposobem mniej aktywny wodór zostaje wyrzucony ze związku. Magnez leży w drugiej grupie układu okresowego, stąd też jest pierwiastkiem dwuwartościowym i dlatego wzór soli to MgSO4. Wydzielający się wodór można zidentyfikować poprzez przyłożenie do wylotu probówki zapalonego łuczywka czy zapałki. Usłyszymy wówczas charakterystyczne szczęknięcie, gdyż wodór jest gazem łatwopalnym. Reakcja ta jest przedstawiona w formie cząsteczkowej, ale można ją oczywiście zapisać w formie jonowej. Przy zapisie jonowym po lewej stronie równania jonowo zapisujemy zdysocjowany kwas, a po prawej stronie równania jonowo zapisujemy sól. Jak widzimy z zapisu jonowego, jony SO4 2- są po lewej i prawej stronie równania. Zatem możemy je pominąć, czy jak wolicie określenie uprościć czy skrócić. W ten sposób otrzymujemy zapis jonowy skrócony. Oczywiście zgodnie z tym, co usłyszeliście dziś przy okazji dysocjacji H2SO4, kationy wodorowe H+ Otoczone cząsteczkami wody tworzą jony hydroniowe i reakcję roztwarzania magnezu można zapisać jonowo również w ten sposób. Teraz nasz kawałek magnezu wrzucamy do stężonego kwasu siarkowego 6. W tej reakcji otrzymujemy również MgSO4, ale wydzielającym się gazem nie jest wodór, tylko SO2. Pytanie dlaczego? Otóż, moi drodzy, stężony H2SO4 ma właściwości silnie utleniające. Dlatego w reakcji z magnezem będzie utleniał magnez, a sam będzie się redukował. Takich produktów nie było w poprzedniej reakcji magnezu z rozcieńczonym kwasem siarkowym 6, gdyż to stężony, a nie rozcieńczony H2SO4 wykazuje właściwości utleniające. Czyli, uwaga, uwaga, zwróćcie proszę uwagę, że w tym przypadku ten sam kwas zmienia swoje właściwości redoks w zależności od stężenia. Teraz, moi drodzy, zapis jonowy tejże reakcji. Ponownie jony SO4 2- są po obydwu stronach. Tylko popatrzcie, że po lewej są dwa, a po prawej jest tylko jeden. Zatem można skrócić po jednym. Tym sposobem otrzymujemy zapis jonowy skrócony tej reakcji. Oczywiście to równanie w formie jonowej można zapisać, przedstawiając udział jonów hydroniowych w tej reakcji. Przy takim zapisie mamy po prawej stronie 6 cząsteczek H2O. Jeżeli podoba Wam się ta lekcja, to zostawcie proszę łapkę w górę. A jeśli z Waszej strony chcecie usłyszeć o innych zagadnieniach, a mnie jako nauczyciela zmotywować do przygotowania następnych i następnych tematów, to włączcie proszę subskrypcję jako dzwoneczek dla Was i sygnał dla mnie. A teraz przechodzimy do glinu. Rzut oka na szereg elektrochemiczny. Glin jest przed wodorem, ma ujemny potencjał, jest nieszlachetny, czyli aktywny. No to wrzucamy go do rozcieńczonego H2SO4. Wrzucamy i czekamy. I nic się nie dzieje. Dlaczego? Przecież to metal nieszlachetny, aktywny. Moi drodzy, glin ulega pasywacji i po wrzuceniu go w temperaturze pokojowej do rozcieńczonego H2SO4 przez naprawdę długi czas nic się nie dzieje. Pasywacja to pokrywanie się metali cienką, szczelną warstwą związków chemicznych. Mogą to być na przykład ich własne tlenki. Pasywacja powoduje zwiększenie odporności korozyjnej metalu, co z tego punktu widzenia jest dla nas zjawiskiem korzystnym. Pasywacji ulega wiele metali, między innymi glin. Pamiętajcie, że pasywacja i patyna to dwa różne pojęcia. Patyna jest to produkt korozji miedzi, a nie glinu. Jeżeli naszą probówkę z glinem i rozcieńczonym H2SO4 zaczniemy ogrzewać, Wtedy zaobserwujemy, że powoli zaczyna się coś dziać. Kiedy nasz kwas będzie już gorący, glin zaczyna się roztwarzać i powstaje siarczan 6 glinu oraz zaczyna wydzielać się wodór. Moi drodzy, jeżeli powierzchnia glinu jest idealnie płaska, wtedy reakcja jest bardziej utrudniona, bo warstwa tlenku glinu dobrze przylega do powierzchni metalu, ale im powierzchnia glinu jest bardziej nierówna, bardziej chropowata, tym reakcja zachodzi łatwiej, bo wtedy ten tlenek glinu nie tworzy tak idealnej, stabilnej powłoki ochronnej metalu. Skoro już wiemy, że reakcja ta ruszyła na gorąco, to oczywiście możemy ją zapisać jonowo. Już wiemy, że skracamy i otrzymujemy skrócony zapis jonowy tej reakcji. Oczywiście możemy zapisać ją również w formie jonowej z udziałem jonów hydroniowych. Teraz nasz glin wrzucamy do stężonego H2SO4. W temperaturze pokojowej pasywacja. Ale jak my zaczniemy ogrzewać naszą probówkę ze stężonym kwasem i glinem, to zacznie się coś dziać. Nie będzie wydzielał się wodór ze względu na właściwości utleniające stężonego H2SO4, ale będzie wydzielał się SO2. I znowu ta sama historia co poprzednio. Im nasza płytka glinu będzie bardziej nierówna, bardziej chropowata, tym reakcja będzie łatwiej przebiegać. Równanie reakcji możemy oczywiście zapisać jonowo. Możemy skrócić po 3 aniony siarczanowe 6 po obydwu stronach równania i otrzymujemy zapis skrócony jonowy tej reakcji. Możemy także zapisać ją z udziałem jonów hydroniowych. Pamiętajcie proszę, zatem znowu uwaga, uwaga. Jeżeli na teście czy na egzaminie nie masz informacji, że reakcja glinu ze stężonym H2SO4 przebiega na gorąco, to znaczy, że w domyśle autora pytania chodziło o reakcję na zimno. A na zimno, czyli w temperaturze pokojowej, glin plus stężony H2SO4 należy napisać pasywacja i tyle. Podane równania można zapisać tylko, podkreślam, tylko jeśli reakcję przeprowadzamy w wysokiej temperaturze. To teraz pora na cynk z rozcieńczonym H2SO4. Najpierw rzut oka na cynk w szeregu elektrochemicznym. Ujemny potencjał, nieszlachetny, aktywny. W reakcji cynku z rozcieńczonym H2SO4 powstaje sól, siarczan 6 cynku i wydziela się wodór. Równanie reakcji tej, tak jak poprzednio, możemy zapisać w formie jonowej. Następnie po obydwu stronach równania upraszczamy aniony siarczanowe 6. I w ten sposób otrzymujemy zapis jonowy skrócony.
Tradycyjnie przedstawiam także zapis równania tej reakcji w postaci jonowej z uwzględnieniem jonu hydroniowego. I pora na reakcję cynku ze stężonym kwasem siarkowym 6. Moi drodzy, w reakcji cynku ze stężonym H2SO4 powstaje sól siarczan 6 cynku, ale wydzielającym się gazem jest SO2. Wynika to oczywiście z silnych właściwości utleniających stężonego H2SO4. Zapis jonowy tego równania reakcji wygląda następująco. Z zapisu wynika, że możemy uprościć to równanie przez usunięcie po jednym anionie siarczanowym 6 po stronie substratów i produktów reakcji. I w ten sposób po raz kolejny uzyskujemy zapis jonowy skrócony. Jak zwykle przedstawiam Wam równanie tej reakcji w postaci jonowej z uwzględnieniem udziału jonu hydroniowego. Teraz przyszła kolej na miedź. Najpierw jak zwykle rzut oka na szereg elektrochemiczny. Miedź położona jest za wodorem, czy inaczej mówiąc po prawej stronie wodoru. Ma dodatni potencjał, jest metalem szlachetnym, zatem jest nieaktywna. No to wrzucamy miedź do rozcieńczonego kwasu siarkowego 6. Moi drodzy, po wrzuceniu miedzi do rozcieńczonego H2SO4 żadnych objawów reakcji nie zaobserwujemy, bo jak właśnie odczytaliśmy z szeregu elektrochemicznego, miedź jest metalem szlachetnym, nieaktywnym, a rozcieńczony H2SO4 nie posiada właściwości utleniających. Wrzućmy zatem miedź do stężonego kwasu siarkowego 6. I tu zaczyna robić się problem. Na zimno nie reaguje, natomiast na gorąco, w zależności od literatury, spotyka się propozycje różnych produktów. Oto warianty, jakie można odnaleźć. Myślę, że w Waszym przypadku do potrzeb egzaminów i klasówek najbezpieczniej będzie użyć dwóch pierwszych reakcji. Zatem przyjmujemy, że miedź ze stężonym kwasem siarkowym 6 na zimno nie reaguje, natomiast na gorąco roztwarza się z utworzeniem siarczanu 6 miedzi 2, SO2 i wody. Już na pewno jest dla Was łatwe zapisanie takiego równania reakcji jonowo, uproszczenie równania reakcji, zapis jonowy skrócony oraz zapis jonowy z udziałem jonu hydroniowego. Moi drodzy, na koniec przyjrzyjmy się tym reakcjom tak całościowo. Zestawiłam tu nasze wybrane metale zanurzone do kwasu rozcieńczonego i stężonego. Przedstawione metale nieszlachetne wolniej bądź szybko roztwarzają się w rozcieńczonym H2SO4 z wydzieleniem wodoru. W kwasie stężonym, który ma silne właściwości utleniające, roztwarzają się na zimno bądź gorąco z wydzieleniem SO2.
Jak widzicie, kwas siarkowy 6 zmienia swoje właściwości redoks w zależności od stężenia. Oczywiście nie da się również nie zauważyć, że w reakcjach ze stężonym H2SO4 ogromną rolę odgrywa temperatura, w jakiej przeprowadzamy taką reakcję. Moi drodzy, w następnej lekcji usłyszycie o roztwarzaniu metali w kwasie azotowym 5. Na dziś to już wszystko. Dziękuję Wam pięknie. Jeśli podobała Wam się ta lekcja, to zostawcie proszę łapkę w górę, a jeśli nie chcecie przegapić kolejnych lekcji, to zapraszam Was do subskrypcji tego kanału. Zapraszam Was również do pozostawienia komentarzy. Na dziś dziękuję pięknie i do usłyszenia w następnym odcinku Miseczki Wiedzy Chemicznej.